Bardzo serdecznie przywitać Państwa. Bardzo miło jest, że Państwo przybyli w tak licznym gronie na naszą uroczystość wspólną. Ja poproszę przedstawiciela inwestora, pana dyrektora Mariana Wacława też tutaj, żebym ja sam nie stał. Jak się ręce wtedy zaczną trząść. Jestem bardzo serdecznie miło widzieć tylu zacnych gości na naszej budowie. Ta inwestycja ma bardzo długą historię. Realizacja będzie dużo krótsza niż historia przygotowania tej całej inwestycji. Kilka razy krótsza. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać pana burmistrza Franciszka Października, który zaszczycił naszą, pana starostę oławskiego Marka Szponara
Witam serdecznie.
i księdza proboszcza Andrzeja Szafulskiego. Ta realizacja Tesco jest którąś realizacją wspólną elektrobudowy i firmy S T Projekt, którąś realizacją marketu spożywczego, ale zawsze na każdej tej realizacji staramy się znaleźć czas, tę chwilę, żeby wspólnie celebrować wmurowanie tego kamienia węgielnego i za każdym razem staramy się być razem i zaprosić wszystkich, którzy są odpowiedzialni i później możemy odbierać i, i korzystać z tej inwestycji, która tutaj po nas zostanie. Ten zacny akt chcielibyśmy wspólnie z Państwem dzisiaj wmurować i umieścić tutaj na wieki wieków, żeby później następne pokolenia go odkopią, znajdą, żeby mogły przeczytać o tej chwili. Przeczytam treść aktu. Akt erekcyjny budynku handlowo-usługowego Tesco w Oławie. W dniu dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, gdy obowiązki prezydenta R P Lecha Kaczyńskiego, który zginął w katastrofie lotniczej w dniu dziesiątego czwartego dwa tysiące dziesiątego roku, pełnił marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski, premierem rządu jest Donald Tusk, my, niżej wymienieni, dokonaliśmy aktu wmurowania niniejszego aktu erekcyjnego pod, budyn- pod budowę budynku handlowo-usługowego w Oławie. Pan burmistrz, pan starosta, przedstawiciel inwestora i przedstawiciel generalnego wykonawcy. Poproszę księdza proboszcza.
Wspomożenie nasze imię Pana, który stworzył niebo i ziemię, Pan z wami, z duchem Twoim. Panie Boże Wszechmogący, racz pobłogosławić temu przedsięwzięciu.
Niech służy tym, którym pozostawiłeś nakaz czynienia sobie ziemi poddanej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
To znaczy, właściwie wszystko już powiedział pan dyrektor elektrobudowy. Natomiast no, ja mogę tylko ze strony inwestora wyrazić radość, że po tylu latach starań i różnego rodzaju, a właściwie jednej przeszkody w różnych wydaniach, no ten obiekt wreszcie realizujemy i znając, y, znając y, generalnego wykonawcę, elektrobudowę, z którą realizowaliśmy już nie jeden obiekt, myślę, że ten obiekt również zostanie zrealizowany na czas i dobrze. Dziękuję.
Czas dla prasy, teraz podpisujemy.
Proszę bardzo. Chiński, kierownik budowy, osoba bardzo tutaj ważna i odpowiedzialna.
Gdzieś tu na środku.
Historyczna taka chwila, że można zostawić tutaj podpis. Kto chce, to proszę bardzo, zapraszamy.
No, ty, tyle podpisów, co ja złożyłem. No właśnie.
Ja jestem przygotowany.
Zawsze do tuby wkładamy jedno z ostatnich wydań gazety, żeby było mniej więcej wiadomo, co się wydarzyło, ale w związku z tym, że spotkało nas jako naród polski ta tragedia, z inicjatywy Mariana Wacola wkładamy wydanie Rzeczpospolite z, z, list, z poniedziałku, z listą tych osób, które tragicznie zginęły.
W poniedziałku, za następny, następny dzień. No, pięknie. No co, teraz
Powiem.
Tak żeby ekolodzy nie wykopali dzisiaj w nocy.
składamy? Tak, są świadkowie, że włożyli. Proszę.
Pierwszą księgę, Marian.
Okej.
Mera, w podziękowaniu za...
Będę umiał?
No, bo rozumiem, że nie jeden kościół już zbudowany. Dwa. Dwa, no to...
Tu przedstawiciel Tesco teraz.
Proszę bardzo. Przedstawiciela Tesco. Przyszłego użytkownika.
Ja powiem ci, kto tam wibrator potrzebuje.
Auf der Baustelle.
Statyw.
Daj mi Panie.